Kamil Łączyński w meczu Anwil Włocławek, Energa Czarni Słupsk, długie spotkanie play-off i to było prawdziwe play-off. Walka o każdą piłkę, o każdą pozycję, o każdy centymetr parkietu. Zmiany prowadzenia, bardzo dużo ich i na koniec wyrwane, wyszarpane kłami Rottweilerów, zwycięstwo Anwil Włocławek.
To prawda, tak jak powiedziałeś, myślę, że dużo walki w parterze, dużo walki takiej typowej na playoffach, dużo przepychanek, mocnych starć, wystawiających łokcie, zawodnicy grający, no myślę, i nie odpuszczający nawet centymetra boiska. Taki jest playoff, bardzo cieszy ta wygrana, troszeczkę odetchniemy teraz z ulgą, bo wiadomo, w jakiej sytuacji byśmy się stawiali, gdybyśmy dzisiaj ponieśli porażkę. Także cieszymy się bardzo, że wygraliśmy.
Matematycznie to jest tylko jedno zwycięstwo, ale generalnie trzeba powiedzieć, że to zwycięstwo chyba nie ma wartości, jest może bezcenne, tak powiem, bo gdyby ten ostatni rzut Shavona Lewisa wszedł do kosza, byłoby dużo gorzej.
Tak, znakomicie wszyscy sobie zdają sprawę, jak trudno się gra w hali w Słupsku, w hali Gryfia, gdzie temperatura jest jeszcze wyższa niż tutaj, jest bardzo gorąco. Kibice żywiołowo dopingują swoją drużynę, oczywiście nie tak dobrze jak nasi, ale żywiołowo i wiedząc, że będzie też spora grupa Anwilowców na meczach w Słupsku, musimy mieć chłodne głowy przy tej wysokiej temperaturze panującej na sali i wyeliminować sporo błędów, które do tej pory trafiają nam się, szczególnie w grze obronnej. Po raz kolejny tracimy 70 punktów, już wczoraj ponad 80, także to jest troszeczkę za dużo. Musimy coś poprawić i zagrać zdecydowanie lepiej na hali w Słupsku.
Ta defensywa rzeczywiście nie jest taka, jaką byśmy wszyscy oczekiwali i też to takie dwa spotkania, one były troszeczkę dziwne, bo w pierwszym bardzo duży procent skuteczności, bardzo wysoki procent skuteczności Energii Czarnych za dwa, oni penetrowali do kosza, mijali obronę. Dzisiaj to było zacieśnione, oni nie mieli tam miejsca, ale z kolei 11 trójek.
Tak, wiemy, że mają wspaniałych strzelców, i którzy rozciągają tę obronę i przy grze dwójkowej pick and roll, kiedy musimy pomagać pod koszem, ktoś przez moment jest wolny na obwodzie i dzisiaj to skrzętnie wykorzystywał czy Łukasz Seweryn, czy Grzesiu Surmacz, także mówię, jest dużo do poprawy, ale cieszy zwycięstwo, bo nieważne, w jakim stylu się gra, nieważne, jak słabo się człowiek prezentuje na boisku, na końcu liczy się, żeby z tego boiska schodził wygrany. I dzisiaj my jesteśmy zwycięzcami, ale to jest tylko jeden mecz i zdajemy sobie to doskonale sprawę, że jest piekielnie trudne zadanie przed nami, ale myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić, bo w tym sezonie pokazaliśmy, że na wyjazdowych halach też potrafimy z trudnymi przeciwnikami sobie radzić.
Dziękuję bardzo.